Uwaga! I akcja! Dwa! Trzy!
Panie reżyserze, film, który w tej chwili pan realizuje, będzie głównym elementem obchodów siedemdziesiątej rocznicy Powstania Warszawskiego.
Mhm.
Jakie przed tą premierą ma pan obawy i czy w ogóle je pan ma?
Przed premierą oczywiście, że mam same obawy. Każdego dnia walczymy z tym, żeby, żeby mimo wszystko, mimo tego, że tyle osób jest zapowiedzianych na premierę, czyli piętnaście tysięcy widzów, plus e, bardzo ważne osoby, które tam pewnie będą, e, nie tylko mówię o powstańcach, ale również o politykach, e, i to nie tylko z Polski. Chcielibyśmy zaprezentować film jak najbardziej, na jak najwyższym poziomie, nie tylko jakby kina tutaj polskiego, ale w ogóle europejskiego i, i tym samym gdzieś tam pokazać światu to, co się tu wydarzyło, czyli tu, czyli w środku cywilizowanego świata, w środku Europy.
Pana największymi recenzentami na pewno będą żyjący jeszcze powstańcy. Proszę powiedzieć, jak pan przygotowywał się do filmu, żeby spełnić ich oczekiwania, żeby oddać tego ducha, którego oni przeżywali prawie siedemdziesiąt lat temu.
Mhm. Przede wszystkim spotykałem się bardzo dużo z powstańcami, przeprowadzaliśmy różne rozmowy, chodziliśmy na, po Warszawie, pokazywali mi różne miejsca, spotykaliśmy się w Muzeum Powstania, pokazywałem im filmy na zdjęciach, na filmach, na rekwizytach prawdziwych, pokazywali nam również, nam i aktorom, jak trzymali broń, jak rzucali granatami, czego, o czym wiedzieli, czego nie wiedzieli, więc ym, przez parę lat myślę, że no, po, połowa tych ludzi, z którymi to konsultowałem, którzy mi pomogli mi w realizacji, w ogóle w napisaniu tego scenariusza, już nie żyje niestety, nie ma, nie ma ich z nami, nie doczekali się z początku zdjęć. No ale w, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze do siedemdziesiątej rocznicy, pokażemy to pozostałym.
Panie reżyserze, Powstanie Warszawskie to przede wszystkim była wielka tragedia ludności cywilnej naszej stolicy. Dochodziło tam do dantejskich scen. Jak tą kwestię chce pan w tym filmie umieścić, żeby nie epatować za bardzo tym okrucieństwem, no ale też żeby oddać to, co tam się działo?
Y Bardzo chciałbym, że, chciałbym uniknąć epatowania, to znaczy chciałbym uniknąć tej, tego ogrywania, tej brutalności, która i tak je, była, jest i będzie zawsze, bo to jest najprostsze i najłatwiejsze. Mimo wszystko jednak nie opowiedzieć o tym jakoś byłoby również nieprawdą. Więc staramy się znaleźć w filmie balans między, między, między brutalnością, między, między scenami krwawymi, wyjątkowo brutalnymi, pełni, pełnymi jakichś ekstremalnych gdzieś tam emocji, a scenami małymi, które są bardziej kameralne, e, też za pomocą muzyki, która gdzieś tam będzie łagodzić pewne rzeczy, mm, i za pomocą sposobów kręcenia różnorakich będę chciał, żeby to był film jak najba-, do jak, dla jak największej e, widowni, czyli myślę, że jeżeli mogę się od-, odwoływać do jakichś filmów, to na przykład film Róża nie jest do, do, do dużej widowni ze względu na swoją brutalność. Nie możemy iść tym tropem, jeśli chcemy trafić do jeszcze większej liczby mm, widzów.
I moje ostatnie pytanie dotyczy następującej kwestii. Nie wszystko w filmie da się odtworzyć w taki sposób, jak dzisiaj było na planie filmowym. Będziecie się musieli posiłkować efektami specjalnymi. Proszę powiedzieć, jak będą się rozkładały proporcje pomiędzy tym, co w rzeczywistości nakręcicie, a tym, czym wesprzecie się komputerami.
We wszystkich tych scenach, które będziemy realizować i będziemy używać skomplikowanych efektów, nie tylko pirotechnicznych, ale i kaskaderskich, będziemy też potrzebować dużo komputera i pomocy komputera, z czego, bez czego właściwie nie ma już współczesnego kina takiego, które wraca gdzieś tam do, do historii. Więc tutaj również jest taka sytuacja, że mamy dużo, duże sceny, duże epickie sceny, gdzie będziemy chcieli dodawać, pokazywać miasta więcej, ruin, wybuchów, odstrzałów, takich rzeczy, których zwyczajnie się nie da zrealizować na, na planie. Tych ujęć jest paręset. Pomoże w ich realizacji firma U P P z Czech. Bardzo, bardzo dobra, światowej klasy firm, firma, która re-, realizowała już, ludzie pracujący tam realizowali już takie filmy jak właśnie Harry Potter, Szklana Pułapka pięć, no parę tam innych, teraz George'a Lucasa najnowszy film, cały czas te ich filmy wchodzą, więc um, oni zapewnią nam jakby światowy poziom tych efektów, a y, my ze swojej strony chcemy dać najlepszy materiał do tych efektów, czyli u nas na planie również mamy pirotechnikę. To nie jest tak, że oni wszystko sami dodają. Musimy mieć my jakby za czym pirotechnikę, oni jakby ją wzmacniają, dodają burzące się kamienice i takie właściwie nie, niemożliwe do osiągnięcia rzeczy na planie. Jak również mamy też superwizora Richarda Baina, który opiekuje się całą stroną wizualną tego filmu, wycenia, projektuje, modeluje i, i Richard Bain jest taki, taką jakby gwiazdą, można tego słowa użyć, która pracowała między innymi przy jeszcze większych hollywoodzkich filmach typu Incepcja na przykład z tych ostatnich.